Pompa ciepła Kaisai, monoblok 16 kW, budynek około 300 metrów, kompletnie nieocieplony. Sprawdzimy sobie, ile prądu zeżarło za 2,5 sezonu, gdzie na sezon szło właścicielom około 11 ton węgla. Zużycie energii z podlicznika 25 600. No instalacja mega prosto wykonana. 35 stal zaciskowa, zawór przełączający CW, CO, HP Control, zasobnik 40 litrów, co by wystarczało do defrostów. No i obłożony styropianem wymiennik ciepła, glikol woda. I tu już na chatę wychodzi, gdzie zaraz na chacie dwucalowe rury lecą. To jak to jest z tymi rachunkami grozy? Przecież tutaj ludzi powinny rachunki zabić, a wychodzi na to, że jest porównywalnie. Przy założeniu, że tam tona węgla kosztuje z 1000 zł. No i teraz przewalić 25 ton. No, za sezon to tam 10 ton, czy 11. Przewalić 11 ton do kotłowni i spalać, albo w ogóle nie zejść do kotłowni przez 2,5 roku. Czy warto? Samemu trzeba już odpowiedzieć.